Miła moja, już późno, chwieją się żółte mlecze. W dolinę napływa gór cień. Cichy odwieczerz brodzi w zmierzchowym nurcie. Już późno, już późno.
Chciałam niniejszym zainaugurować czwartą już edycję festiwalu, w tym roku z nową nazwą Grechuta Festival. Pragnę zaznaczyć, że dzisiejsza, tegoroczna edycja może odbyć się dzięki hojności Fundacji Bielecki Art.
Dobry wieczór Państwu, bardzo dziękuję za przybycie. Jak nudzą to? Proszę. Świetne towarzystwo. Bardzo dziękuję Państwu, że przyszli i jest mi szczególnie miło powitać moich przyjaciół, moją grupę podhalańską z Nowego Targu na czele z, z panią doktor Krystyną Buńdą, z obywatelem Józefem Trzcińskim. Powitajcie ich serdecznie. Poeta Leszek Aleksander Moczulski, którego mamy przyjemność i zaszczyt gościć tutaj wraz z małżonką, napisał. E, e, co to napisał? Kto zapomina podziękować, marnieje zamiast owocować. Więc chodzi o to, że Leszek Aleksander Moczulski. Bardzo serdecznie chciałem podziękować Danusi za inspirację i kreację, bo tu bez tego to w ogóle nie byłoby tego. Bardzo serdecznie chciałem podziękować panu Bieleckiemu i Fundacji Art Bielecki, bo to dzięki nim tutaj to się dzieje. Kubuś, no chodź tutaj, no ty też przecież, no bardzo dziękuję. Bardzo rzetelnie to wszystko zrobione. Pan Andrzej Gruszecki, który skromnie tutaj wywyższa się, jest autorem tego. <laughs> Bardzo dziękuję przedstawicielowi y, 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 pana marszałka. Proszę pozdrowić serdecznie. Nie ma sprawy, tak, dziękuję bardzo. Y, bardzo dziękuję. O co chodzi? Y, y, oczywiście można by tu więcej mówić, no ale wiem, że, że przecież nie po to, żeśmy przyszli, żeby oglądać obrazy. Y, chodzi o to, że, że, że to, co dzisiaj mam przyjemność prezentować, to jest cykl na styku abstrakcji zmierzchowej i realizmu mm, koncepcyjnego. Przedstawi...
Po mojej prawej rę-, po mojej prawej ręce, a Państwa po lewej są przedstawiciele abstrakcji zmierzchowej, dlatego że, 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 że to, że jest abstrakcją, to w ogóle nie ma gadki. Natomiast jest to na ciemnym tle wyraźnie zmierzchowym, więc są na to papiery. Jeśli chodzi o koncepcję realizmu, y, y, jeśli chodzi o pomysł realizmu koncepcyjnego, no to jest ewidentna sprawa, tam jest fragment jakby cytat z Bruegla, szalona Greta, a u mnie jest szalona G, co znaczy szalona gęś. No, e, no, e, natomiast inne rzeczy, na przykład to jest przedstawicielem, Kurzapiał jest przedstawicielem już zbliżonym wyraźnie do, do e, realizmu e, koncepcyjnego. Koncepcyjnego, dobra. Więc oczywiście żel art jest pojęciem skomplikowanym, aczkolwiek serdecznie prostym. Jest to połączenie współczesnej ekstrawagancji z konwulsywną klasyką, ale to będę rozpowszechniał, ile będę miał siły, póki co. A teraz bardzo serio, no w sposób naturalny, duchowym kuratorem jest pan Marek Grechuta, który kilkadziesiąt lat temu napisał y, y, innym razem zaproszony byłem na wernisaż, na wystawę w późną, na wystawę późną nocą w głębokich piwnicach. No ile trzeba przenikliwości w tym lapidarnym stwierdzeniu i tekście, żeby wywołać potem po latach coś na kształt, no też lapidarnych jakichś przestrzeni.
A czy to były dzieła mistrza Jana czy Kantego?
Marka już nie ma, ale przedstawiałem to. Proszę Państwa, kwestia jest taka, że mm, aha, to było, to było. Zgoda buduje. Ci, którzy Państwo rozmawiają, to niech spróbują posłuchać, to nie jest cytat. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Chodzi o to, że zacietrzewienie i powierzchowna erudycja to źli doradcy w interpretacji obrazu żel art. A stąd już jeden krok do scen godnych ubolewania. Co jest oczywiste. A sceny godne ubolewania nie przynoszą chluby ani żelartowi, ani państwu. Co jest oczywiste. W związku z tym pozwolę sobie zająć Państwa uwagę dwoma krótkimi e, No, esejami, no można powiedzieć esejkami, esejkami autorstwa pana profesora Bronisława Maja. Te dwa krótkie eseje były niedawno prezentowane na międzynarodowym panelu architektonicznym. Pan profesor Lenartowicz i pan były prezentowane na międzynarodowym panelu architektonicznym w mieście Krynica i spotkały się z życzliwym zainteresowaniem. I dzisiaj pozwolę sobie w zastępstwie autora, który ma, który ma ważniejsze rzeczy do, do robienia niż tutaj siedzieć i stać, tego, i zaprezentuję te dwa fragmenty i one nam rozjaśnią, unikniemy przez to zacietrzewienia i tej powierzchownej erudycji, bo ją teraz sobie uzupełnimy. Bronisław Maj. Uciszcie tam tam. Bronisław Maj. Kilka uwag o sztuce. Wiele jest cudowności i wspaniałości na świecie. Jest muzyka, jest teatr, są balety prześliczne i jeszcze tysiąc rzeczy wzniosłych, olśniewających, uduchowionych. Jest poezja. Ale ze wszystkich najcudowniejsza, najwdzięczniejsza i najświętsza jest sztuka piękna. Już sama nazwa uskrzydla i przebóstwia wrażliwe dusze i czułe serca ludzkie. Cóż to bowiem jest sztuka piękna? Sztuka, czyli mistrzostwo najwyższe, bliskie boskiemu, arcymistrzostwo w pięknie. Sztuka to jest najwznioślejszy hołd, jaki składa człowiek Stwórcy i naturze. To jest to najwspanialsze, co człowiek uczynić może światu. Obraz, dzieło ożywione boską siłą geniuszu, to esencja piękna, kwintesencja harmonii natury, najwyższe uniesienie ludzkiego ducha. Obraz, a stwarzający go artysta staje na podobieństwo Stwórcy. To natura pochwycona w cudowną sieć linii, barw i kształtów. Obraz to natura przefiltrowana przez boskie oko artysty. Napełniona jego duchem, upoetyczniona nieśmiertelnym jego marzeniem o idealnym pięknie, bo obraz to natura udoskonalona, piękno spotęgowane, rzeczywistość w samej swej istocie. Bowiem sztuka nie tylko naśladuje boski cud natury, ona obdarza go ostateczną mądrością, dobrocią i najwyższą prawdą.
Nigdy kwiat, wieża czy piękna kobieta nie są piękne, nie są tak piękne, nieskazitelne jak ich wizerunek. Czarem sztuki stworzone na płótnie ręką artysty. Bo sztuka to przecudne, tajemnicze lustro, jakie człowiek stawia przed światem i naturą, i w którym ów świat i natura jeszcze się ponad siebie wznoszą w królestwo ducha, doskonałych proporcji i najczystszego piękna, w boską harmonię ideału. Króciutkie, dosadne i piękne, przyznacie Państwo. Za Panie Bronisławie. I jeszcze kawałeczek. Bronisław Maj. Kilka uwag o tak zwanej sztuce. Wiele jest obrzydliwości i plugastwa na świecie. Jest sodomia, jest polityka, jest hamburger i tysiąc jeszcze ohydnych, obłych i obleśnych rzeczy. I jest disco i różne takie. Ale ze wszystkich rzeczą najplugawszą, najhaniebniejszą i najgłupszą jest tak zwana sztuka. Co to jest sztuka? Już sama nazwa to mówi, tak jak jest świnka i świnia, flaszka i flacha, tak jest sztuczka i sztuka. Sztuczka, czyli kuglarstwo, cygaństwo, pic i omamienie. A sztuka to jest wielka sztuczka, oberoszukaństwo, monstrualny pic i superkuglarstwo. To jest najniewdzięczniejsza obraza boska i chamskie pośmiewisko z matki natury. To jest najgorsze, co człowiek może zrobić światu. Bierze taki i zbija cztery wstrętne deseczki, rozciąga na tym jakąś szmatę, a potem łap za pędzel ze szczeciny knura i paskudzi na tej szmacie rozciągniętej, macza ten pędzel w jakichś podejrzanych świństwach i chlapie, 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 aż całą szmatę zachlapie. A jak już całość zachlapie, to wiesza na ścianie i zwołuje innych kretynów. No to przyłażą i się gapią i udają, że tam widzą piękny kwiat, albo potężną wieżę, albo gołą babę.
A kwiat jest w ogrodzie, wieża jest na rynku, a baba jeszcze gdzie indziej. A tam jest tylko ta płaska, zachlapana szmata. A ci durnie wyczyszczają gały i żaden się nie przyzna, że widzi tylko tę szmatę zasmarowaną. I tak stoją i kretynieją coraz bardziej na obrazę boską, na urągowisko matki natury, na wieczną hańbę ludzkiego rodzaju. I to jest ta cała sztuka, ta sztuczka plugawa. No.
One są jak czarodziejskie batiki. I tak sobie myślę, że na przykład gdyby pan Jan zechciał nawiązać współpracę, bądź też fabryka w Milanówku jedwabi zechciała nawiązać współpracę z panem Janem, to mogłaby być z tego fantastyczna seria, kolekcja unikatowych jedwabi, takich na, dla haute couture na przykład. Tak sobie myślę.
Ja przepraszam, ja przepraszam. No ja jestem zachwycona, jestem w ogóle e, ogromną admiratorką i wielbicielką twórczości, wszelkiej twórczości Jana Kantego. A, a jeżeli chodzi, szczególnie ma naj, najwięcej do czynienia mam z muzyczną, ale nie tylko, ponieważ e, Jan już od pewnego czasu uprawia tę swoją specyficzną technikę żelową.
Szczególnie muzyczny chyba.
E, I muszę powiedzieć, że ten cykl jest zupełnie inny niż poprzedni. Szalenie mi się podoba.
Jest zwyczaj, który mnie się osobiście bardzo podoba. Nie jest mi najlepiej, ale mi się podoba ten zwyczaj, że bez względu na wszystko podczas wernisażu dla tej osoby, która się zasłużyła, daje się obraz. Poczekajcie chwilę. Poczekajcie. I ja teraz chciałem właśnie na tej fali modnej, staromodnej Danusi przekazać obraz z podziękowaniem i gratulacjami. Idziemy po obrazek. O, ten. Fugitive Blue Guard, uciekająca, uciekający błękitny gwardzista. Do dogonienia. Bardzo pięknie. To jest dla ciebie. Tak.